O godzinie 17:16 stanowisko kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Jaśle otrzymało zgłoszenie o pożarze sortowni śmieci w miejscowości Wolica. Na miejscu zostały zadysponowane jednostki ochrony przeciwpożarowej. W chwili obecnej na miejscu mamy 32 zastępy Straży Pożarnej. Działają jednostki Ochotniczej Straży i Państwowej Straży Pożarnej. Palą się odpady wielkogabarytowe na przestrzeni 10 metrów razy 14 razy 4 metry wysokości. W tej objętości są składowane wersalki, łóżka, różnego typu rzeczy, które zostały wyrzucone i składowane na tym miejscu wysypiska. Jest zorganizowane zaopatrzenie wodne. Jednostki starają się jak najszybciej ugasić ten pożar. Została zadysponowana grupa operacyjna z Komendy Wojewódzkiej, z Państwowej Straży Pożarnej z Rzeszowa, samochód ratownictwa Chemicza, jednostki badane powietrze. Na chwilę obecną nie ma ewakuacji ludzi.
Tak, piwnica to ci gówno da, jak tutaj się pali śmieci. Stelka się pali. Nic nie da. Wszystko zajarało. Także jak drzwi zamykać, okno zamykać, bo tak to jakoś nie dociągnie. To jest dopiero jest pojadę. I tu nawet nie proszę, także ja został.
Ja tylko wysłała ja tylko Okoliczne długo tutaj zabawię.